Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie o poranku i na sam początek <laughs> pomyślałam, oczywiście pijąc kawkę przy kurkach, pomyślałam, że Wam pokażę, co się tu zmieniło. <laughs> Oczywiście za pomocą kurek, bo pracowały razem ze mną. Taką mam pomoc. Szałwia omączona. Podzieliłam ją, każdą kępkę podzieliłam, tak że mi wyszło, bo taki miałam zamysł, żeby tu był jeden rząd, a tu żeby był drugi rząd. Zobaczcie, po 5 sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery i tam jest piąta. I sobie wsadziłam już tą seslerię jesienną. Tu jest w tym miejscu, tak na wprost tych dużych traw. Tu jest następna. I troszeczkę poprzesadzałam jeżówek. Już nie będę Wam tłumaczyła, gdzie która poszła. W każdym bądź razie teraz tylko czekać na sadzenie cebulek. I mniej więcej już widzę, gdzie będę mogła te cebulki czosnków posadzić, czy tulipanów. To już mam tak już czystą rabatę przygotowaną, kochani. No wiadomo, na drugi rok jesienią też będą małe zmiany, bo przez całe lato zobaczę, jaki wzrost będzie tych roślin, która wyższa, która niższa, to na pewno jeszcze tam jakieś małe zmiany będą, ale w każdym bądź razie już tu jeżówek żadnych nie dokupuję, niech się one rozrastają. Nawet powiem Wam, że tutaj przy tych pomarańczowych, przy tej marmoladzie <laughs> była biała, to ją wykopałam, żeby te miały więcej miejsca, żeby się rozrastały. Wykopałam i ją przeniosłam na tą rabatkę. Ta rabatka jest taka troszeczkę bardziej uboga, <laughs> taka skromniejsza, ale tu jeszcze nie jest tak zaplanowane, tak kolorystycznie. Na razie jak wyszło, tak wyszło. Na razie mi się podoba. Z czasem, jeżeli coś będzie mi nie pasowało, to sobie Poprzesadzam. No i w każdym bądź razie tutaj ujęłam lawendę. Jedna lawenda tu jeszcze była. To zobaczcie, ona by mi tu przeszkadzała. Tak samo i tutaj z tej strony też jedną wykopałam. No to sprezentowałam sąsiadowi jedną sztukę, a tą swoją drugą wymieniłam tam, bo tam była taka słabsza. I to tak wygląda na tą chwilę. No i tutaj jest właśnie ta trawa posadzona, a tu jest ta druga trawka posadzona. Tutaj też będą zmiany, bo nie wiem, jak te goździki, te brodate, nie wiem, jak one się nazywają, jak one będą w następnym roku rosły, na jaką wysokość one urosną. I wtedy zobaczę, gdzie je posadzić, czy je stąd zlikwidować. No ja nigdy tych kwiatków nie miałam. A, i jeszcze z tamtej rabaty te białe kwiatki przesadziłam <laughs> tutaj. No dobrze, zobaczymy na drugi rok. Ale na razie się tak prezentuje. Jeszcze wszystko kwitnie, jest tak przyjemnie. Zobaczcie. No może dla Was nic ciekawego, wiadomo, ale mnie to bardzo cieszy. Mówię Wam, bardzo mnie cieszy, bo na początku nie miałam takiego zamysłu, że sobie poszaleję tutaj. <laughs> Tylko wiecie, tak na początku, ach, to nie moja działka, nie mój teren, poza ogrodzeniem. A zrobię sobie łączkę kwietną. Później z łączki, a posadzę sobie jeżóweczkę. No i tak poleciało. Jeżówka za jeżówko, a to trawy, a to teraz plamy kolorystyczne bym chciała. No i to tak się toczy. Dobrze, kochani, to na wstępie <laughs> na razie będzie tyle. Ale z tej szałwi jestem bardzo zadowolona, bo miałam dwie sadzonki i ona jest taka piękna ze względu na swój wzrost, bo jest bardzo niska, a bardzo dużo ma kwiatów. I ja na wiosnę ją sobie rozdzieliłam, chyba było na 5, tak, na 5 sztuk, a teraz te 5 sztuk jesienią, no mamy wrzesień, prawda? Ją podzieliłam na połowę, wyszło mi 10 sztuk i to jest jej drugie kwitnienie, czy trzecie? Drugie chyba, to jest drugie kwitnienie, z tym, że ja poobcinałam te kwiatki teraz, bo gdy kępę podzieliłam na pół, dałam do dołka trochę kompostu i te suche, przekwitnięte gałązki przy każdej sadzonce poobcinałam. A te, które jeszcze mają kwiatki, to zostawiłam, bo tu zobaczcie, bączki przylatują.
I szkoda było mi obcinać, ale jak się powinno się przyciąć kwiaty, to wtedy ta roślina bardziej łatwiej jej się przyjąć, takiej roślince. Będzie dobrze. I właśnie z wiosną, ona już wczesną wiosną tak pięknie zakwitnie, ten kolor będzie taki, wiecie, ach, piękna, bardzo mi się ona podoba. Po drugiej stronie jest to samo. Wiadomo, te krzaczki są mniejsze, większe, bo to te sadzoneczki, ale to nic. Za rok, za dwa to już będzie cudeńko. <laughs> Jeszcze jak płotek dojdzie, to ujujuju. <laughs> Dobrze, kochani, to taki wstęp. Chcę Wam jeszcze pokazać, co jeszcze dokupiłam do tej rabaty. Ja wiem, już Was zanudzam tą rabatą. Teraz jak Wam pokażę, to aż na wiosnę, ale muszę wspomnieć, dlatego że w ostatnim filmie pokazywałam Wam cebulki czerwonego tulipana, a ich nie będzie z wiosną, bo te cebulki sprezentowałam mojej mamie i kupiłam sobie inny kolor tulipanów. Też kupiłam w Biedronce. Zobaczcie, tak one wyglądają, te tulipany. Taka nazwa. Po 5 sztuk w torebce za 6,99. I tych tulipanów wszystkich będę miała 40 sztuk. 20 pójdzie na jedną stronę, 20 pójdzie na drugą stronę. Zrobię po 10 sztuk, może takie plamy, czy tam po ile, zobaczymy. I wysokość tego tulipana jest 40 cm i ten tulipan kwitnie kwiecień, maj. <laughs> Natomiast jeszcze jednego kupiłam, różowy. O, to już z takiej firmy, o takiej nazwie i kupiłam dwie paczki tego tulipana. 5,99, no to tanio moim zdaniem, za 8 cebulek. Dwie paczki tylko tam znalazłam. No ten jest troszkę wyższy, bo on ma 45 cm, to pójdzie do tyłu. Na jednej rabacie 8 sztuk zrobię taką plamę i na drugiej rabacie też zrobię 8 sztuk tych tulipanów. Oj, Arleta. No dobrze, tak, to będą tulipany i jeszcze dokupiłam białe krokusiki. No krokusiki niechby tam wyskoczyły, tak? I w tym miejscu je posadzę. Tam, gdzie lawenda była na brzegu, taki jest, wiecie, taki róg goły z jednej strony i z drugiej strony przy tej szałwi omączonej. No i kupiłam dwie torebki. 7 i 7 to będzie 14 cebulek. Jedna torebka właśnie ma 7 sztuk za 4,99. No i wiadomo, krokusiki tu piszę marzec, kwiecień kwitną.
To będzie jedna plama, a po drugiej stronie będzie druga plama, ale te już będą troszkę inne. Zobaczcie. Te już wyglądają tak, znaczy opakowanie. No i nazwa też jest inna. Nie, nazwa jest ta sama. Czyli odmiana jest ta sama, tylko opakowanie inne. A tu jest po 8 sztuk. To zrobię razem i będą po drugiej stronie. To będzie 16 cebulek. Zrobię takie koła i niech tam pierwsze krokusy wyjdą. No i to będzie na tyle, kochani. No, prócz tych cebulek, ale co do posadzenia tych cebulek, to czekam do listopada. W listopadzie będzie sadzenie cebulek. Na pewno już Wam nie będę pokazywać, tak jak mówię, nie chcę już Was zanudzać tą rabatką. Do listopada poczekam, z tym, że sobie z tych torebek powyjmuję, sobie porozkładam na papierowe torebki, pozaznaczam. No, żeby mi się te cebulki nie popsuły, bo jeszcze do listopada to jeszcze jest daleko, ale muszę je zabezpieczyć. No i będę wtedy szaleć z cebulkami. <laughs> A trochę będę miała do posadzenia, tak jak widzieliście, tulipany, krokusy. Wcześniej pokazywałam Wam czosnki, dojdą te białe, te różowe dojdą czosnki i te takie fioletowe dojdą i jeszcze będą te narcyzy, co kupywałam na sztuki. Narcyzy w obi były kupywane, takie białe, o drobnych kwiatkach. Tak, to co do tej rabaty, kończymy temat, wrócimy do niego wiosną. <laughs> A teraz, żeby jeszcze coś Wam co nieco pokazać, to podejdziemy do tej rabatki warzywnej i zobaczymy, jak moje te siewki wzeszły, które siałam nie tak dawno, te moje warzywka. Zapraszam. Tak, tu są moje te niedawno siane warzywa. Wszystko jest ok, prócz sałaty, kochani. No ale zaraz do niej dojdziemy. Pietruszka, zobaczcie, jak wzeszła. Fakt, że tu jeszcze trzeba tutaj troszeczkę oczyścić tą rabatkę, no ale mam dwa rządki pietruchy. Bardzo mi zależy na natce. Natomiast sałata, <laughs> zobaczcie, jak ona wygląda. Kochani, tą pierwszą sałatę, co sobie przepikowałam tam z moich sałat, to od razu wszystko było ścięte przez wróbelki, które stamtąd przylatują do ziarna. Tu mają <laughs> przystanek. No i jeszcze troszkę zieleniny, ale to tak zeskubały mi, że dosłownie były same łodygi, a te to już było drugie sadzenie. <laughs> Ja wiem, że to jest moja wina. <laughs> Zobaczcie.
Takie zeskubane, ale już nic nie robię, trudno, co będzie, to będzie. No ta sałata miała być z przeznaczeniem i dla kurek. Jedna główka mi się tu troszkę tylko uchowała, aby były wszystkie takie, zobaczcie, byłyby takie. Moja wina, bo powinnam przykryć chociaż jakąś siatką, ale ja w domu tu nie mam nic. Nawet pomyślałam o jakiejś firance, ale też nie mam żadnej firanki. No nie, jakoś mi się nie układało, żeby jechać do sklepu i cokolwiek kupić, żeby tu zasłonić. No i tak ręką machnęłam. A i tam. No szkoda, szkoda, bo przegapiłam. Mogłam bardziej się skupić. No ale dobra, jest jak jest. Po sałacie tutaj rzutowo <laughs> była siana roszponka. I gdzie ta roszponka? Ja jej nie widzę. To jest zielsko, zielsko. Tu może jakiś listek. Nie, to wszystko zielsko. Roszponka mi chyba nie wzeszła. Nie. I już nie będzie tu roszponki. Wszędzie jest zielsko. No i dlaczego mi nie wzeszła? Stare nasionka? Może. Właśnie mówię, może tutaj. Ale nie, nie, nie ma roszponki. A już na początku myślałam, że już się zieleni, to będzie roszponka, a tu guzik, zielicho. No to tak, no to ładnie. Sałata i roszponka. No dobra. Dalej, zobaczcie, jak mi rukola urosła, a pokazywałam Wam, to dopiero wschodziła, a dzisiaj już taka jest piękna. Jeszcze trochę poczekam i będę ją przerywała i ją sobie wykorzystam do sałatki, dla kurek wykorzystam. No i tu mam dwa rzędy tej rukoli, bardzo ładna, zielona taka, a! I za nią mam trzy rzędy szpinaku. Szpinaczek już taki fajny, liście, żadnych ślimaków, nic tutaj go nie rusza. Też przydałoby się trochę przepielić. No ale skąd wziąć tego czasu? No dobrze, no to tak wygląda i na końcu było rzutowo koperek. Wtedy jeszcze koperek nam nie wszedł, a teraz zobaczcie. <laughs> Tu kępka. Od czego to zależy? Ja nie wiem, czy tam był dołek i taki duży urósł, a tu gdzieniegdzie dopiero wychodzą koperki. Ale jest. No wiadomo, może było nasionko przykryte ziemią, może było na wierzchu, no wiadomo, różnie. A tam to nie wiem, co to, rzodkiewka? Chyba rzodkiewka z jedna. Tak, <laughs> się wysiała. No i tak tu wygląda. Wiadomo, tutaj też jest, można by było to pousuwać ładnie teraz.
I wiecie, co jeszcze zrobiłam? <laughs> Tutaj posiałam sobie, jak ten znacznik jest też, tak chyba dwa rzędy sobie posiałam z torebki kwiaty, wiecie? Bratki, niebieskie bratki, ale czy one mi wzejdą? Nie wiem, czy za późno może posiałam, bo tak pomyślałam, jakby mi wzeszły, to bym później miała takie sadzoneczki, no i bym miała na wiosnę do donic. No ale za późno może pomyślałam, nie wiem. No zobaczymy. Tak, to tak wyglądają moje warzywka, ale koperek jest, o już, będę go niedługo, go wykorzystam do świeżych takich zrobionych dań. A teraz niedługo mój mąż przyjeżdża. No to będzie i szpinaczek, i rukolka będzie. No ale sałata to byle co. No ale tu jeszcze Wam pokażę. A tu jeszcze posiałam. Ja to tak, ta sałata jest dla kurek. Niech ona taka urośnie, nawet w ten kwiat niech bujnie. Jak im dam na szaszłyka, to one tak fajnie ją obskubią. I tu posiałam sałatę następną, żeby ją później przepikować. Ale na razie ptaki nie ruszają, to może jeszcze i ta może urośnie. Bo ja tutaj mam jeszcze tamtą sałatę, bo ja tak wiecie, no ta już poszła w pędy, ale to jest z przeznaczeniem dla kurek. To z niej brałam te sadzoneczki. Rzodkiewkę tu jeszcze mam, skubię dla kurek. Skupiłam się na liściach, ale tu jakie są główki, są duże tej rzodkiewki, zobaczcie. <laughs> I dalej jeszcze posiałam rzodkiewkę w tym samym czasie, tylko Wam nie wspominałam. Tu jeszcze miałam dwa rządki, znaczy było miejsce i posiałam i zobaczcie, jak wzeszła ładnie. <laughs> Super. Ona jeszcze podrośnie i będę miała liście dla kurek, bo ja im... One bardzo lubią, bardzo uwielbiają. I to będzie na tyle już w tym filmie, kochani. Myślę, że Was chyba nie zanudziłam. I dziękuję Wam za to, że jesteście i serdecznie Was zapraszam za tydzień w niedzielę na pierdoły ogrodowe. Cześć!